Witam Was serdecznie w kolejnym materiale i materiał będzie inny niż wszystkie, dlatego że będzie z Arturem. Artur jest specjalistą w kwestii ruchu, jest trenerem, fizjoterapeutą. Jeżeli chcecie się o nim dowiedzieć więcej, zapraszam Was na podcast, który wspólnie z Arturem nagraliśmy ostatnio i temat jest bardzo ważny, dlatego że dotyczy drogi. Drogi, każdego drogi, kto interesuje się kwestią ruchów, treningów, aktywności fizycznej i tego, od czego powinniśmy zacząć, czyli nic innego jak piramida ruchu. Zostawiam Was z Arturem, miłej zabawy, trzymajcie się.
Siemanko, dzisiaj porozmawiamy sobie o tak zwanej piramidzie ruchu. I teraz tak, dla wszystkich, którzy oglądają ten film i być może są przed swoim pierwszym treningiem e, gdzieś tam na boksie crossfitowym, na siłowni, być może jest to pierwszy trening e, jogi, zumby, czegokolwiek, e, na pewno macie w głowie pełno pytań. Ja też kiedyś e, takie po prostu miałem przed swoim pierwszym treningiem. Kilka lat e, pełniłem rolę trenera crossfit i dzisiaj na podstawie swoich doświadczeń chciałbym Ci przedstawić e, moje spojrzenie e, na ruch, które umożliwi Ci po pierwsze trenowanie regularnie bez dolegliwości bólowych, bez kontuzji, dlatego że w tej naszej piramidzie na samej górze są właśnie nasze zajęcia czy dyscypliny, które chcemy sobie uprawiać. I na tym moim ulubionym crossficie, na którym spędziłem naprawdę miliony godzin, ten nasz crossfit ja bym rozpisał na samym szczycie piramidy i często jak coś mi w tym treningu nie wychodziło, miałem, łapałem jakieś kontuzje, bolał mnie łokieć, kręgosłup, kolano, obwiniałem za to bezpośrednio ćwiczenia, które są na szczycie i ten trening crossfit. Natomiast błędem było myślenie w ten sposób, że jakby podczas budowania całego domu dach jest zły i w nim tkwi problem, bo ja tutaj się zaniedbałem, na samym dnie, czyli u podstaw. Ten fundament był błędny, dlatego że ja przyszedłem od razu na trening crossfit, zabrałem się za ciężkie trenowanie, a pominąłem, pominąłem tak ważną kwestię jak rozmiękczanie moich tkanek, tych napiętych, na przykład klatki piersiowej u mężczyzn, często dołu pleców, przód uda, który jest pospinany. Zapomniałem totalnie o jednym właśnie z tych filarów, czyli rozciąganiu. Teraz już wiem, że to może być rozciąganie dynamiczne, to może być rozciąganie pasywne, aktywne i zapomniałem o prostych, ogólnych aktywizacjach ciała, czyli bardzo prostych ćwiczeniach na brzuch, na pośladek, na te najbardziej osłabione w moim ciele struktury. I właśnie przez to, że nie robiłem tych rzeczy, później miałem problem u samego szczytu. I tak właśnie będzie miała większość z Was. Dopiero jak ogarniemy sobie to, co jest u dołu, będziemy mogli sobie awansować i w ogóle uczyć się wzorców ruchów, takich jak choćby przysiad i martwy ciąg, które są, myślę, najbardziej popularnymi aktualnie ćwiczeniami. Niezależnie czy wybieramy crossfit, czy to jest trening fitness podczas treningu gdzieś tam na YouTubie, przed ekranem e, telewizora.
My w takim treningu e, nauki wzorców ruchów będziemy skupiać się tam przede wszystkim na jakości wykonywanego ćwiczenia. Jeśli robiąc martwy ciąg czy przysiad na drugi dzień czujecie ból w odcinku lędźwiowym, kłucie w barkach, być może w kolanach, no to wiecie, że nie jest złe jest ćwiczenie martwy ciąg czy przysiad, tylko wy za szybko e, wskoczyliście na ten poziom piramidy. Najpierw wypadałoby sprawdzić, czy tutaj w kwestii rolowania, rozciągania i aktywowania naszego ciała jest wszystko ok. Później, jeśli wskakujemy wyżej, to w ogóle powinniśmy się zabrać za zakres ruchu. On nie zawsze musi być pełny, nie zawsze muszę robić głęboki przysiad, nie zawsze muszę robić martwy ciąg, odstawiając ciężar do ziemi. To ma być zakres, który kontroluje. To jest bardzo ważne słowo na tym etapie, a więc kontrola raczej kojarzy się z małym ciężarem, wolno wykonywanym ćwiczeniem, bez pośpiechu, bez ścigania się. Jeśli te dwa poziomy u dołu mam ogarnięte, mogę iść dalej, a więc jeśli mam tą podstawę, mogę sobie nakładać na to siłę. I to jest właśnie czas na to, by bardzo spokojnie, po kolei dokładać ciężaru, znowu obserwować to, co dzieje się z moim ciałem, czy pojawiają się jakieś dolegliwości, czy może kolana zaczynają się zapadać, zaczynam unosić pięty. Jeśli to się dzieje, to wtedy cofam się, robię znowu to, co było wcześniej, koryguję moje błędy, w czym oczywiście może Wam pomóc trener, fizjoterapeuta. A więc już myślę na tym etapie filmu widzicie, że jest to proces, ścieżka. Nie ma jednej ścieżki, która jest prawidłowa, bo ona może być bardziej, mniej wyboista, może prowadzić przez chwilę w dół albo pod górę, może być nieco bardziej błotnista, twarda i to jest kwestia tego, na jakim etapie w danym dniu, w danym okresie roku się znajdujemy. Jeśli ta siła jest już zbudowana na pewnym odpowiednim, zadowalającym nas poziomie, możemy się znowu zabrać za coś bardziej specyficznego, czyli trening mocy. Wskoki na skrzynię, zeskoki, bardzo szybkie, krótkie, dynamiczne ruchy. Zobaczcie, że one są tutaj niemalże na samym szczycie i z tego przedostatniego poziomu wchodzimy dopiero do naszej dyscypliny, którą naprawdę kochamy. Ona sprawia nam najwięcej przyjemności, w niej chcemy stawać się coraz lepsi, ją chcemy pielęgnować. To nie tylko musi być trening siłowy ciężki, ale również taniec, bo to też są ruchy skomplikowane, czy choćby na przykład bieganie, gdzie wydawałoby się, że ubieram buty i mogę biec, ale żeby przebiec czterdzieści dwa kilometry, czyli właściwie maraton bez żadnego e, bólu, przydałoby się wcześniej zaliczyć wszystkie wcześniejsze poziomy piramidy. No bo kończąc ten film, jeśli porównamy sobie ją do naszego e, domu, który budujemy, mm, Wiemy wszyscy, że zaczynamy od fundamentu, później idą ściany i na końcu dach. Pamiętajcie jednak, jeśli zaczniecie budowę od dachu, no to wszystko to, co jest pod tym, co mamy tutaj rozpisane, będzie słabe, liche i stąd będą wynikały problemy. Nigdy nie obwiniajcie za to samych treningów, tylko to, jak przygotowaliście się sami do wykonywania danej aktywności. Jeśli macie jakieś pytania, być może coś, o czym mówiłem, któryś z tych poziomów nie jest do końca dla Was jasny albo zaciekawi Was na tyle, że chcielibyście poznać po prostu szerszy kontekst, to pytajcie pod filmem, piszcie prywatne wiadomości, na pewno poruszymy tego typu tematy w dalszych filmach. Dzięki. Okej, tyle mądrego gadania, ale co ja mogę z tego w ogóle za wnioski wyciągnąć? Rzucimy sobie przykład standardowego Janusza. Janusz ma czterdzieści lat i jutro udaje się na pierwszy trening piłki nożnej od dwudziestu lat. Ma swoją ekipę, z którą będzie grał i po takim pierwszym meczu od dwudziestu lat wraca do domu, tam czeka na niego jego żona Grażyna, a Janusz spuchnięte kolano, jutro nie przyjdzie do pracy, wziął L cztery, nie wiadomo kto zarobi teraz na rodzinę, na dzieci i co ma dalej robić Janusz? Janusz nie może obwiniać piłki nożnej, że jest zła. Piłka nożna to jest nasz sport narodowy, jest super, daje dużo szczęścia, dużo satysfakcji. Błędem Janusza było to, że od dwudziestu lat niestety siebie zaniedbywał, co gorsza pewnie nie tylko w kwestii ruchu, ale w to nie wchodźmy. Janusz powinien wziąć się w garść i przed kolejnym meczem doprowadzić w ogóle swoje ciało do stanu użytku, czyli będąc u dołu, zająć się rozmiękczaniem ciała, rolowanie czwóreczek, czyli przóda. Pewnie poślady będą mocno napięte, dół pleców. Janusz powinien sobie zajrzeć na YouTube'a i sprawdzić kilka fajnych zestawów rozciągających, tak żeby trochę zdetonizować całe ciało i niech wpisze sobie nasz bohater proste aktywowanie brzucha, pośladków. Tam wyskoczą mu najbardziej popularne filmy, gdzie będzie mógł te części ciała przećwiczyć i dopiero później może zabrać się za naukę na przykład przysiadów, w którym może zaobserwować, że schodzą mu się kolana. Jeśli w prostym przysiadzie schodzą mu się kolana, no to jeśli do tego dodamy dwudziestu dwóch facetów ganiających za piłką, to tym bardziej e, jesteśmy pewni, że to brzmi jak plan na idealną kontuzję i długą rehabilitację. Więc Janusz, jeśli zobaczy, że kolana mu się schodzą w przysiadzie, czy ten przysiad to bardziej jest e, po prostu e, jakiś przykuc, on jest płytki, nie potrafi w tym przysiadzie zejść, traci kontrolę, no dalej jest to wskazówka, że powinien ten organizm wzmacniać i robić sobie taki przysiad, na przykład wolniutko, nie śpiesząc się, z pauzą u dołu przysiadu, tak aż będzie odzyskiwał w nim większość pewną siebie, większą pewność siebie, stabilizację.
Cały czas się rolując, aktywując brzuch, pośladek i oczywiście rozciągając. Powiedzmy, że po kilku tygodniach czy nawet miesiącach taki nasz Janusz faktycznie nadaje się do tego, by regularnie trzaskać sobie w tą gałę na orliku. Wtedy raczej mu się nic nie powinno stać. Druga rzecz, że warto byłoby, by Janusz nie rozegrał od razu dziewięćdziesięciu minut, tylko zaczynał sobie od coraz to dłuższych spotkań, e, minut przebiegniętych na boisku i wtedy jest szansa, że nie odwiedzi przez długi czas fizjoterapeuty. Nie wiem, czy jego fizjoterapeuta będzie z tego ucieszony, ale Janusz i jego portfel na pewno.